X Pro jeden to pierwszy model bezlusterkowca w ofercie firmy Fujifilm. Aparat należy do topowej w ofercie japońskiego producenta serii X i podobnie jak wcześniejsze cyfrówki z tej linii wyróżnia się za sprawą oryginalnego designu utrzymanego w stylistyce retro. Sam wygląd to jednak nie wszystko, bo także pod względem rozwiązań czysto technicznych X Pro jeden jest konstrukcją bardzo oryginalną. Pierwszą ciekawostką jest matryca. Aparat wyposażony został w nowatorski, ponad szesnastomegapikselowy sensor X-Trans C M O S w rozmiarze A P S C. Czujnik nie posiada filtra dolnoprzepustowego, co ma poprawić ostrość zdjęć, ale także zwiększa ryzyko wystąpienia efektu mory. Aby tego uniknąć, w konstrukcji sensora zrezygnowano z klasycznej siatki Bayera, czyli kwadratów z dwoma pikselami zielonymi oraz po jednym czerwonym i niebieskim. Zastąpiły je komórki zbudowane z trzydziestu sześciu pikseli, w których czujniki R G B zostały rozmieszczone w sposób losowy. Drugim, niezwykłym elementem cyfrówki Fujifilm jest hybrydowy wizjer, będący połączeniem celownika optycznego i cyfrowego. W trybie optycznym pokrycie kadru wynosi dziewięćdziesiąt procent, a powiększenie zależy od wykorzystywanego akurat obiektywu. W celowniku, podobnie jak w lustrzankach, widoczne są informacje o najważniejszych ustawieniach aparatu. Wizjer cyfrowy ma natomiast przekątną czterdzieści siedem setnych cala, rozdzielczość jeden i cztery dziesiąte miliona pikseli i zapewnia pokrycie stu procent kadru. Ostatnia ciekawostka związana jest z optyką. Aparat współpracuje ze szkłami posiadającymi zupełnie nowe mocowanie typu X. Pojawienie się nowego systemu optyki dla pierwszego bezlusterkowca nie jest może niczym niezwykłym, ale same obiektywy warte są uwagi. Wraz z premierą X Pro jeden zaprezentowano bowiem wyłącznie jasne stałki o ogniskowych osiemnaście, trzydzieści pięć i sześćdziesiąt milimetrów. Każda z nich wyposażona została w pierścień służący do ręcznej regulacji wartości przysłony. Jak widać, X Pro jeden jest aparatem bardzo atrakcyjnym. Za oryginalny wygląd i niezwykłe rozwiązania techniczne trzeba jednak słono zapłacić, bo cena samego korpusu wynosi około siedmiu tysięcy złotych, co czyni cyfrówkę Fujifilm zdecydowanie najdroższym bezlusterkowcem na rynku.